Poszedł. Kolejny na odcinek, kolejny filmik na moim kanale się rozpoczyna. Słuchajcie, troszeczkę zmieniłem. Zmieniłem obrazek, bo tamten... Chciałem koniecznie coś wam powiedzieć ważnego yy, i, i po prostu zmieniłem yy, te słoneczniki zdjąłem, bo yy, dołożyłem drugi reflektorek. Yy, już w ogóle jest ciemnowo na tym, yy, na zewnątrz. A chciałem coś jeszcze ważnego powiedzieć, chciałem nagrać, i, a te słoneczniki się bardzo błyszczały. Już tutaj po prostu nie mogłem sobie tego z tym poradzić, żeby, żeby to zrobić. To króciutko zaraz powiem, bo to są też... Yy, mm, będę odświeżał ten obraz, yy, gdzieś tam go rozpocząłem. Chciałem yy, na tej, tej fali ponieść, yy, uniesienia, yy, malując pierwszej rysy, co prawda one były w innym formacie, no też na bazie tego kontrastu. Chciałem zrobić coś podobnego. I zaraz, no pewnie będzie też yy, udany ten obraz, natomiast yy, przy okazji zaraz będę go yy, kontynuował pracę nad nim. Witajcie, to ja Adam Razik, jesteście na moim kanale Malowanie Krok po Kroku. Dzisiaj yy, chciałem yy, o jednej bardzo istotnej rzeczy, bo yy, nie piszecie mi o tym, ale teraz w tych ostatnich listach, natomiast było gro pytań yy, waszych dotyczy yy, takich bardzo yy, <laughs> jak, jak, jak się zastanawiam, ja w ogóle nie, nie chcę tam uwłaczać nikomu i, i was jakoś tam krytykować i w ten, w ten sposób. Natomiast wiele takich pytań, tak też się dałem ponieść, tam yy, ostatnio robiłem te, te yy, filmiki na temat retuszu, yy, tych werniksu retuszerskiego i, i tych w ogóle werniksu, ale to nic w tym złego. Natomiast chodzi mi o jedną rzecz bardzo istotną, żeby yy, dla was to malowanie obrazów, yy, teraz głównie będę o tym w tym yy, odcinku opowiem, to nie było taką rzeczą, wiecie, że to jest najważniejsze, to mieć dobre farby, super pędzle i, i, i żeby to nie było w ten sposób, na przykład jeszcze tam werniksy, i fiksatory, sykatywę, i olej, i terpentynę, i taką, i zapachową, bezzapachową, żeby tam, wiecie, mieć ten i osiemdziesiąt osiem pędzli, w tym czternaście konturowych i do tego szpachelek osiemnaście rodzajów kształtu. Nie. Malujcie tym, co macie dostępnego, co macie, bo to nie może być tak, że na przykład no już mam dwunastkę, mam pędzel, mam czternastkę, mam ósemkę, no jeszcze dziesiątki mi brakuje i szóstki, i czwórki, no to jeszcze nie, jeszcze nie mogę zaczynać. Malujcie tym, co macie, po prostu to nie, nie, nie w tym rzecz, nie, nie w tym, żeby na przykład y, też takie pytacie o takie rzeczy, które naprawdę y, nie są na etapie y, nauki, na etapie poszukiwań takich y, twórczych, takich y, y, barwnych, na, na tej zabawie. To musi być, to nie może być takie, wiecie, wyuczone, wy, wy, Jakiś wystudiowane, takie no kurczę, no już muszę zrobić idealnie, muszę mieć idealne wszystko to poukładane, idealne farby, idealne pędzle w całym wachlarzu i to włosie, kurczę, z borsuka i jeszcze tam z szynszyla i jeszcze z czegoś tam. Nie, to nie, nie w tym rzecz jest. Chodzi o to, żeby tymi dostępnymi środkami, które macie, jeżeli tam czegoś wam jakiegoś koloru brakuje, czy czegoś, no to sobie to wiadomo, ale to można naprawdę spróbować, yy, trzeba mieć to podstawowe, trzeba mieć ten podstawowy ten zasób tych farb i tak dalej. Ale pokażę wam takie rzeczy, które wydawałoby się, yy, nie wiem, jak można namalować na, na akrylu, kontynuować go olejem, jak można zrobić po prostu, yy, brakuje wam jakiegoś środka wyrazu, można coś do, do, dołożyć. Wykażcie odważnie, żeby to nie, nie było takie właśnie wyuczone, jakieś... Im mniej zasad, bo są oczywiście pewne reguły, no wiadomo, dotyczące malowania obrazów, jakieś kanony sztywne, ustalone, ale im więcej tam macie doświadczenia. Ja po prostu <laughs> próbowałem przeróżnych, ja nawet próbowałem sobie mm, też, no wiadomo, yy, akryle, oleje i tak dalej, no się nim, ale jak można zrobić cuda. No. Ja próbowałem na przykład y, farb, farbę emulsyjną dawać, albo emulsji dodawać, rozcieńczać tą y, oleje, co tam się będzie działo, jak tam się to zaczęło gryźć, jakie tam się jakieś porobiły tam, wiecie. <coughs> Może w tym jest jakiś y, sposób, właśnie takie poszukiwanie jakichś różnych nowych, nowatorskich rozwiązań, jakichś... Nie patrzcie taki szablonowo, tak jak mówiłem, nie mam takiego pędzelka, to nie mogę malować, albo zostawić to i tak dalej. No po prostu, żeby to was nie ograniczało. Tak samo werniks, no bo muszę mieć retuszerski, nie, już mam, mam damarowy, mam mastyksowy, końcowy, mam satynowy, jedwabisty, jakiś tam pół, półmatowy, matowy, mam błyszczący, no ale jeszcze nie mam, to, to nie mogę, bo może akurat w tym obrazie to nie może być, to nie może być tak, że bo to, że wy sobie skompletujecie pełną szafę jakichś tam preparatów, tych, jak mówię, akcesoriów związanych do malowania, pędzli, podobrawi, tak, a, a tutaj się okaże, że wiecie, nie macie o czym w ogóle powiedzieć na płótnie, no, czy tam na jakimś innym podłożu, na którym malujecie. Także, żeby to was nie, nie, nie odciągało, żeby to was nie rozpraszało, żeby to nie stanowiło waszego głównego powodu do tego, żeby, czy tam argumentu do, do tego, że czy dzisiaj usiądę do malowania, czy nie. Dzisiaj rozmawiając o, z, też z poznaną osobą, mm, niedawno poznaną osobą przy okazji takiej malowania tam wspólnego gdzieś tam na jakichś tych, też o tym, o tym powiemy, jak już to sprawa się, że tak powiem, yy, na, na innym etapie, no ale tak dzisiaj, powiedzmy, poznałem osobę, z którą razem malowaliśmy i, i tam yy, yy, Jak powiedzieć, yy, finałem tego, tej rozmowy naszej było to, że yy, podziw tej, tej osoby, znaczy podziw, jakieś uznanie mojego, mojej, moich umiejętności malarskich w malowaniu. Natomiast ona ciągle, ona wspominała o tym, że bardzo tego chce, bardzo by chciała malować, bardzo by chciała się doskonalić w tym, co robi, bo to jest jej, jej jakąś tam ulubioną, zresztą skończyła też Akademię Sztuk Pięknych. I natomiast pracuje gdzieś zupełnie w jakimś biurze i tak dalej, bo żeby ten, żeby nie ma czasu, jak mówi, na, na, na to malowanie. I jeżeli ja mam taki sposób na to, jeżeli na przykład, to, to też do tych osób, które na przykład pracujecie zupełnie niezwiązanych, no w większości pewnie tak jest, że pracujecie na posadach, na etatach, które zupełnie nie odpowiadają, no bo <laughs> nie ma chyba wśród was takich, że macie etat malarza i malujecie obrazy, czyli nie idąc do pracy, siadacie przy sztaludze i malujecie obrazy, później sobie w domu i takie, które wam ustala, ustala pracodawca, a później wracacie do domu i malujecie sobie obrazy, które to, co wam w sercu, w duszy gra, tak? Czyli na pewno tak nie jest. Natomiast pracujecie zupełnie w innych zawodach, specjalizacjach, innych tam branżach, po prostu niezwiązanych z, z nawet w najmniejszym stopniu z malowaniem, czy tam z jakimś twórczością, czy jakimś innym projektowaniem, czy czymkolwiek innym związanym z tą kreacją taką na, na tym, na, na plastyczną. Natomiast jest taki zawod, niezawodny sposób, ale to wymaga strasznego, <coughs> może nie poświęcania, tak opowiadam ostatnio ten dowcip o poświęcaniu i zaangażowaniu, ale takiego zaangażowania, takiego na, na, na wiecie, na, na sto procent. I to naprawdę nie musi być długo, nie musi być dużo, ale wygospodarować sobie, taki, zrobić sobie taki plan, taki cel w życiu, że żeby, <coughs> przepraszam, no kurczę, coś jest, no ale to przeziębienie i tak dalej, ten coś w gardle drapie, no i, i tyle. Przepraszam najmocniej, mam nadzieję, że, że nie będziemy już tutaj, nie, nie będzie tutaj mnie tutaj rozpraszało ten kaszel, to kasłanie. <clears throat> Żeby to się stało takim celem, takim dążeniem, takim priorytetem, takim planem na to, żeby, żeby dojść do takiej sytuacji, żeby tylko to robić właśnie, oczywiście to, że będziecie mnie oglądać i tam kreatywna grupa powstanie i tak dalej, to jeszcze wam z tym pomoże i wiem, że wielu z was się znajdzie w tym, w tym gronie i, i będziemy wspólnie y, pracować sobie i, i zarabiać na tym, co kochamy, robiąc to, co kochamy. Natomiast jeżeli pracujesz na etacie i teraz jeszcze nie, nie, stać, nie, nie jesteś w stanie, y, to wygospodaruj, znaczy tylko się temu poświęcić, to wygospodaruj, wygospodaruj albo sobie załóż taki cel zrób, że dojdziesz do takiego yy, momentu takiego w końcu yy, miejsca w życiu, że czy tam nadejdzie taki czas, że w końcu będziesz tylko to robić, ale sobie to zaplanuj, czyli na przykład codziennie przez pół godziny poświęć na to, nawet jeżeli nie możesz codziennie usiąść do malowania, ale to sobie coś naszkicuj, sobie jakąś tam yy, jakiś pomysł za, za, zarejestruj, porysuj sobie, żeby tam nabrać tej, tej łatwości, yy, czy, czy nawet, yy, nawet to nie muszą być, wiecie, rysunek w sensie takim tylko jakiś ołówek i tam, tam piórko, czy tam, nie wiem, czy tam yy, cienkopis czarny, czy coś tam, tylko może być to, nie wiem, kredki, mogą być tam jakieś pastele i tak dalej, żeby to ciągle, jeżeli w tym obrębie się poruszamy tego malowania, tej, tej, tego poszukiwania barw i tak dalej, tego, żeby, żeby to, yy, to spróbujcie, bo to tym bardziej nabierzecie takiej yy, pewności siebie, a poza tym nabierzecie takiej łatwości yy, w tym, yy, bo im częściej <laughs> zestawiacie pewne barwy, to wiecie, jak to działa na przykład w technice olejnej, jak, jak to w, w, w akrylu, a jak tam malując czy pastelami olejnymi, czy tam rysując, czy suchymi, czy tam temperą, czy akwarelą. Próbujcie, to może być, wiecie, ale żeby to codziennie, żeby to była taka systematyczność, bo to wtedy tak i jednocześnie to nabierasz takiego yy, tej, tej właśnie yy, po pierwsze doświadczenia, nabierasz takiej pewności siebie yy, i ciągle coś, codziennie coś nowego odkrywasz, tak? Takich, takimi po prostu małymi kroczkami, ale żeby to robić systematycznie, żeby tego, yy, a jak mówię, a, a wtedy kiedy się da, to, to, to częściej, to usiąść do tego i żeby to nie stanowiło dla was yy, takiej bariery, przeszkody, tak jak powiedziałem, a dzisiaj zła pogoda, złe światło, a dzisiaj mi się nie chce, bo coś tam. Te wszyscy ludzie sukcesu, wszyscy ludzie, którzy do czegoś doszli w życiu, którzy czy to w biznesie zdobyli fortunę, czy to oni... Bo czym jest na przykład biznes? Czym jest robienie kasy? To jest robienie rzeczy tych, które... I, i czym, czym się różnią na przykład ludzie odnoszący sukces? Że po prostu robią to, co trzeba robić. Zakładają sobie, robią jakiś plan, założenie i działają. Nigdy nie, nie wiem, żaglowiec nie dostanie wiatru w żagle, kiedy stoi w porcie. No. Trzeba, jak mówi Jacek Walkiewicz, jak wypłyniesz na ten ocean, na to morze, no to dostaniesz w końcu. Ten jeden będzie flał, ten nie będzie wiał, ale w końcu tego wiatru w żagle dostaniesz. Tak samo y, inne porównanie, no nie dostanie, nie urosną ci skrzydła, y, tylko wiesz, czekając na to, że, że tam ci właśnie one urosną. Jak lepiej zacząć próbować działać, żeby tam zbudować jakiś przyrząd do latania, tak? Czy tam jakiś samolot, czy jakiś inny paralotnie, czy coś tam. Na tym to polega, że po prostu trzeba działać, no, nie ma innego rozwiązania. Jeżeli yy, już jesteś uwikłana, czy uwikłany, yy, ograniczony tym, że pracujesz gdzie indziej niż, niż to, co, co, co kochasz, no to kurczę, zrób tak, żeby Żeby to było, nie wiem, pięć, jeden procent dziennie, dziesięć procent, piętnaście procent, później coraz więcej, więcej, aż w końcu nadejdzie taki czas, że wiesz, namalujesz po, po godzinach w tygodniu jeden obrazek yy, i sprzedasz go yy, pomału, będzie zaczniesz, zaczniesz sprzedawać, sprzedawać, aż w końcu się okaże, że, że sprzedasz w miesiącu cztery obrazki, malując tylko po godzinach jeden obrazek tygodniowo i, i to będzie więcej stanowiło, wynagrodzenie będzie wyższe niż cała, cała codzienna praca, osiem godzin, plus tam dojazdy do pracy i, i wiecie, na tym to polega. Rób to stale, stale. Czas i tak minie, tak? To tak jak było ten przykład tego, tego, yy, już nie pamiętam tego nazwiska, ale tego, tego człowieka, który robił doktorat, tego, tego magistra, tam powiedzmy. Robi doktorat w wieku pięćdziesięciu ośmiu lat. No i co? No i zrobił ten doktorat, no i wszyscy go pytają, ty zgłupiałeś, masz pięćdziesiąt osiem lat, a ty doktorat zaczynasz robić. No, no tak, a ile będziesz robił ten doktorat? No cztery lata, no cztery lata, no to ile będziesz miał? sześćdziesiąt dwa lata. sześćdziesiąt dwa lata będziesz miał, jak zrobisz doktorat. No i, a jeżeli nie zrobisz doktoratu, to ty nie będziesz miał sześćdziesięciu dwóch lat. Tak samo jest z tym. Jeżeli nie będziesz malować, nie będziesz tego robić, nie będziesz dążyła, dążył do tego, żeby robić to, co to chcesz, to chcesz yy, robić. I tylko, wiesz, ja też byłem taki, ja nie mówię dlatego tego do was po to, żeby teraz was jakoś tam, o, wielki tu usiadł, kurczę, mądrala i tutaj się teraz będzie mądrzył, bo on sobie tam, ho, ho, ho. I też, ja nawet gdybym, gdyby się okazało, że, yy, yy, że wiecie, nie zawsze też u mnie jest tak wygląda, że a, przychodzę sobie rano osiem godzin, bach, strzeli, później się wieczorem sobie przyjdę drugie cztery do, dołożę i tam, czy sześć i mam czternaście godzin malowania. Nie, tam nie jest tak, ale codziennie coś tam jest zrobionego, także żeby to wam też <laughs> tutaj nagle, ła, wolny facet, tu maluje sobie i tego. Nie, po prostu każdy z nas ma jakieś, jakieś, ale żeby żyć poza tym, też tu będę, dlatego bardzo mi zależało i tutaj teraz y, krótko odpowiem na, na pytanie, dobra, wezmę ten pędzelek i zacznę coś tam działać, chociaż wiem, że jak zacznę, mm, bo nic znowu nie zrobię, to, to mi wszystko to ucieknie i nie powiem o, o tym, co chciałem powiedzieć. Ale chciałem powiedzieć o tym, że yy, Karolina do mnie napisała, Karolinka, yy, już zresztą yy, <laughs> po przyjacielsku to już ma, mamy jakiś tam kontakt teraz bardzo częsty. I pytałem was kiedyś, czy mm, wspominałem właśnie o tym, wspominając teraz o tym, yy, czy lepiej byłoby, tak zapytałem wprost was, czy lepiej by było, gdybym zrobić taką, yy, o tych treściach mówiących właśnie o takim realizowaniu swoich pasji, o tym, o tym przyciąganiu, o tym magnesie finansowym, o takich rzeczach, o których, o takim wychodzeniu spoza, poza umysł, o tym, poza, poza ten hałasujący umysł, o takich ćwiczeniach mentalnych, które możemy razem wspólnie, czy ja mogę wskazywać, jak to, jak tam wejść w to i, i, i z tym działać. Czy zrobić oddzielny kanał, kanał do tego, czy, czy to robić w zakresie tego. I, i bardzo słusznie Karolina mi tu zauważyła w, w mailu, że pewnie i będą zwolennicy tego i tego, albo przeciwnicy to będą po co i w ogóle i tam sobie tego, a, a będą i tacy, którzy będą, nawet jeżeli to powstanie drugi kanał, to będą oglądać i ten i ten. Natomiast będą też tacy, którzy będą tylko ten, albo będą tacy, którzy w ogóle nie będą. Także yy, masz rację, Karolinko, i myślę, że, że po prostu zrobię to w ten sposób, że yy, yy, na razie zobaczymy. No, będę splatał takie odcinki, których yy, sami to ocenicie. Yy, I lepiej robić tak, jak Karolina zasugerowała, że, żeby zrobić na, może playlisty i na jednej playliście właśnie te malarskie, na drugiej tam jakieś inne, a na innej jeszcze tam, jeszcze można pogrupować, nie wiem, olejne, akrylowe i tam, nie wiem, kwiaty, portrety, pejzaż i tak dalej. Czy to zrobić, no myślę, że jeszcze też z dnia na dzień będzie, będzie się YouTube rozwijał w ten sposób, że to jakoś tam te funkcjonalności w obrębie kanału będą. No ale już do, dobra, wracając do meritum. Czyli tak, yy, żeby to was nie rozpraszało, żeby to, co, co tam jakieś takie drobne rzeczy, które yy, i to, że, że nie macie czegoś tam, czy te, czegoś wam brakuje, i dążenie, takie uparte dążenie, jakie to przynosi nie, niesamowite efekty, to sami wiecie, cuda. A jeszcze do tego, jak dołożymy tę, tę, tę sferę tego wychodzenia poza, poza ten hałasujący umysł, poza to, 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 poza to ego, poza yy, też będę właśnie o tym, o tym mówił, jak, jak do tego, yy, co z tym, jak to działa i co z tym zrobić, to zobaczycie, jakie po prostu to jest, to, to się cuda dzieje, to się po prostu dzieje coś niesamowitego, yy, wnikniecie, ale zresztą co ja będę wam tutaj yy, teraz tutaj czarował i opowiadał yy, o czymś, o czym może nawet nie chcecie słuchać, nie, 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 nie ten. Dzisiaj yy, przy tym przypomnę już, zaraz się kończy nagranko, yy, chciałem te, te irysy też będę yy, pokazywał. Yy. Dzisiaj taka konkretyzacja, mówiłem o tym cienkim pędzelku, yy, ciemna farba i trochę takich szybkich, szybkiego rysunku, który pozwoli mi na to, żeby w następnym yy, odnaleźć sobie tutaj te smaczki i o. I tu obrazek prawie już, no prawie już jest wyschnięty. On nie jest powleczony jeszcze żadnym werniksem, tu nawet nie ma tych boków y, y, obrazu, nie, nie są pomalowane. A propos tych boków, to też y, dzisiaj widziałem jakieś takie piękne wnętrza w jakimś tam, y, przy okazji jakiegoś tam programu. Gdzieś tam mi mrugnęło. Generalnie y, dzisiaj jest wolniejszy dzień, bo dzisiaj jest sobota yy, i w takie dni yy, albo staram się tam poświęcić rodzinie, albo do jakichś porządkom, coś tam i troszeczkę taki jest dzień luźniejszy, ale też, yy, jak powiedziałem, yy, staram się tej telewizji, w ogóle telewizji nie oglądać, a jeżeli nie, a szczególnie nie oglądać programów inter, yy, informacyjnych, bo to ani mi to w niczym nie pomaga, ani to po prostu nie ma wpływu na moje życie i nie ma tam żadnych treści, które, ten, a one bardzo zaśmiecają podświadomość, bo to wnika tak w podświadomość i to jest zupełnie od razu odczytywane jako, jako fakt, bo, bo to lepiej po prostu dobry film sobie zobaczyć. A jeżeli już tam, to ja mam takie ulubione programy w tej w telewizji, tam jakiś Domo Plus, czy tam jakiś, nie wiem, te, te w których jest fajne takie mm, życie, takie, wiecie, inne światy, to jakieś fajne wnętrza, yy, na, właśnie na Domo są tam yy, takie programy, yy, których nawet malarstwo, jakie obrazy wieszać w tym. I dzisiaj gdzieś widziałem yy, właśnie przy okazji jakichś fajnych wnętrz, yy, gdzieś w jakimś yy, tym tak mi mignęło. Yy, no zmora, moje, moim zdaniem to jest de, de, yy, ewaluacja yy, dzieła czy obrazu. Nawet to dotyczy nawet wydruków. Jakieś były, na ścianie wisi wydruk czy obraz, a już obraz to szczególnie, yy, tu przy okazji tego, tego malowania tych boków, na którym obraz się nie kończy wraz z krawędzią tutaj tej, tej, tego nica, yy, tego płótna, tylko przenosi się dalej na, na te boczne krawędzie, na po prostu boki obrazu. I to wygląda tak jakby, szczególnie to przy obrazie malowanym ręcznie, tak? Jakby po prostu, de, jak to, jakby, czy widzieliście obraz, nie wiem, <laughs> Van Gogha, Rembrandta, Matejki, żeby było na bokach malowana treść była, to, to tak jakby, wiecie, za duży obraz, to naciągnąć tam za małe krosno i, i w ten sposób Blade Runner. I, i to jest niedopuszczalne moim zdaniem, chociaż to niby ma świadczyć o tym, że obraz może, może być, wisieć bez ramy, tak? Dla mnie to jest uwłaczające obrazowi, tak w cudzysłowie. Słuchajcie, żegnam się, bo już koniec nagrania, znowu nic nie zrobiłem, ale mam nadzieję, że coś tam, jakieś treści do Was dotarły. No to byłem ja, Adam Razik, na razie. W następnych wejściach, już pewnie nie dzisiaj, będzie kontynuacja tego, tych irysów. I kolejne, kolejne już może zacznę ten, no piękne teraz słoneczniki są super, się robi, naprawdę fajne.